Kochani rodzice, dziękujemy, że jesteście z nami w tym bardzo ważnym dla nas dniu. Dziękujemy za waszą troskę, za wasze wsparcie, za wszystkie chwile, które spędziliście z nami.
Kochani rodzice, dziękujemy Wam za to, że daliście nam przykład, jak stworzyć idealną rodzinę. Że to właśnie miłość jest podstawowym fundamentem jej budowania.
Miłość, którą siebie obdarzyliście, chcielibyśmy przełożyć na nasze rodziny i to w takich warunkach wychować właśnie nasze dzieci.
Dziękujemy za Wasz uśmiech, humor, bo to on pomaga żyć łatwiej i przyjemniej na tym świecie.
Dziękujemy za wiarę, za wychowanie w kościele, za wszystkie momenty, w których pokazaliście, jak powinnyśmy się zachowywać.
Mamo, to Ty pokazałaś mi, jak ważne jest wsparcie w rodzinie oraz to, jak ważną rolę odgrywa dobre wychowanie. Dziękuję Ci, że mimo dwudziestu siedmiu lat na karku nigdy nie martwiłem się o obiad. Jedyną trudnością było pokonanie kilku schodów do Was na dół. Dziękuję Ci, że zawsze przed naszym wspólnym wyjściem z Martyną zwracałaś uwagę na moją niewyprasowaną koszulę.
Mamo, dziękuję Ci za te wszystkie lekcje dobrego gotowania, za lekcje porządku, za wszelkie chwile, w których byłaś dla mnie najlepszą przyjaciółką, za Twoje wsparcie, za łzy wycierane w chwilach zwątpienia i wszystkie momenty, w których pokazałaś, że jesteś dla mnie najważniejszą kobietą na tym świecie. Tato, dziękuję Ci za Twoje cenne rady. Dziękuję za czas spędzony na nauce jazdy na rowerze, za obdarte kolana. Dziękuję za nauczenie mnie, że dwie minuty spóźnienia oznaczają właściwie, że pociąg już dawno odjechał. Choć wiem, że niestety w praktyce nie zawsze się to sprawdza.
Tato, dziękuję Ci, że nauczyłeś mnie dbania o drugą osobę, za pokazanie, jak wygląda świat oraz w jaki sposób zadbać o moją przyszłą rodzinę. Dziękuję Ci za te wolne od pracy sobotnie poranki, pobudki o godzinie siódmej i wymyślanie przeróżnych robót. Dziś wiem, że nie chciałeś, żeby bolała mnie głowa od zbyt długiego spania.
Kochani rodzice, jeszcze raz dziękujemy za wszystko, co dla nas zrobiliście. Jesteście dla nas najlepszym przykładem, jakimi ludźmi powinniśmy być. To wy ukształtowaliście w nas ludzi, jakimi jesteśmy dzisiaj. To dzięki wam mamy takie silne charaktery. Dzięki wam jesteśmy, myślę, że dobrymi ludźmi. I chcielibyśmy, abyście byli z nas dumni i dziękujemy wam bardzo Bo to wszystko jest tak naprawdę Wasza zasługa. Kochamy Was bardzo.